Cześć widzowie! Dzisiaj skomentuję nosacze polskości. A więc zostawcie łapkę w górę i subika. I jedziemy z tematem.
Piotr, Piotr, wstawaj kurwa, szybko! Jak ty kurwa możesz spać?
Tata, nie, tak mi zimno.
Jakie zimno!
Nie no, to jestem normalnie, jak mam wstawać do szkoły.
Nawet nie wiesz, jakie bogactwa na nas czekają!
Andrzej przedstawia. Nosacze polskości. Normalnie o rodakach Polakach to jest.
Tate, już trzecia godzina i nic nie znaleźliśmy. O co tutaj chodzi?
Ciszej, Piotr, bo jak moneta zabrzdynko, to nie usłyszę przez ciebie.
No, Januszek, Piotr ma rację. Chodźmy do mnie, wiesz, za bezpieczny weekend se tam, no, tego wiesz.
<laughs> Dobra, już wiem, o co chodzi.
Nawet nie wiecie, jakie skarby skrywa nasza polska ziemia! Monety, artefakty, zbroje rycerskie.
Ulala, można się wzbogacić. Co on kupił to z Temu?
Gówno jedne.
No, coś się popsuło. Mówiłem ci, żebyś nie kupował tego gówna z AliExpress.
Prawie zgadłem.
Mądry po szkodzie to każdy jest.
Tate, coś znalazłem.
Co? Co, co? Piotr, pokaż to.
Metalową szyszkę.
Ożeż kurwa, baranie! Wszyscy padnij!
Przeżył Janusz? Ale w ogóle ten Janusz ma boiler. I Mirek!
Nic wam nie jest?
Mnie nic. Ale Piotrowi zaraz będzie. O kurwa. Niemożliwe. Szwagier, patrz!
Co? To jakiś radziecki T-34? Czy jak on tam się nazywał? Ło. Ale co jest obok? Prawdziwy skarb dla Polaka.
Piotr, masz szczęście.
Ale impreza! Sam bym na taką poszedł.
No, podoba mi się żeńszeń, podoba. Przegląd zrobiłem.
Szerszeń, a to chyba ten z Blok Ekipy on go ma.
Tak mu Pedał, tak gazu mocno do oporu, tapicerkę wgięło i słyszę łuto to, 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 to.
Czy coś.
Aż komenda cała się patrzyła i krzyczą: daj mu miodu, daj mu, bo się dusi. No i daję gaz. I tak
No to niech puści te sprzęgło, to jak mu się udusi, to niech chyba puści sprzęgło.
Ale długo się nie pobawiłem, bo odcięcie się załączyło.
Ale przecież tam jest gaźnik.
No, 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 a no tak. No to... Tate, jest już 20. Jutro idę do szkoły.
A Piotr, głupoty gadasz.
Nie no, ja na miejscu Piotera tak w ogóle to bym się cieszył, że na przykład jestem z ojcem w lesie i z wujkiem, zamiast iść do tej budy.
Podwiozę cię jutro na spokojnie.
Kto nie lubi chodzić do budy, to niech napisze w komentarzu. Takie coś. Nie lubię chodzić do budy. No i przypnę serduszko.
Mama wie, że
Albo nienawidzę chodzić do budy. To jeszcze lajki, serduszko. Łapka w górę i serduszko.
tutaj się historii uczysz z wujkiem i ze mną. Kurwa, skarby się skończyły. Szwagier, jedziemy do Kaufenlanda.
No, ale jak tak po tym wszystkim teraz będziemy prowadzić pojazd osobowy, a ja w mundurze na prawie, no na służbie, no. Coś ty, Januszek, no.
Osobowy mówisz.
A co, czołgiem?
A jakby tak?
No nie, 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 nie. Nie namówisz mnie na taką głupotę. No i namówił.
<laughs> Piotr, ciskaj tam gaza! Trzeba pogonić tego dziada. Jesteśmy już na miejscu.
Do Kauflandu jadą.
Arbeit Schloss! Komm zurück! Polskie cebulaki nienachlane, bez manier. Zabiechajcie się stąd! Jakby naszym pięknym Einwagen podjechał, to bym jeszcze wpuścił.
A mają się zabierać.
<laughs>
Mamy problem taki, że...
Zabiechajcie się stąd! Jakby naszym pięknym Einwagen podjechał, to bym jeszcze wpuścił.
A pojechali do Niemiec.
Kurwa, jakim naszym?
No jakimś Eine Deutschwagenem? To bym zrozumiał. Eine Deutschwagenem? Eine Deutschwagenem? Eine Deutschwagenem?
A czemu nie mówią po niemiecku?
Eine I.
Jeszcze niespokojne! Ja wam dam fryce jedne. Szwagier, burzący, ładuj!
Burzący!
No, coś ty, Januszek, oszalał już zupełnie?
Ognia na Niemiec i bardzo dobrze robią.
Tylko szaleni ludzie robią wielkie rzeczy. Piotr, ognia!
No to fajnie.
Alarm! Alarm!
No Niemcy.
No, Januszek, to jest terroryzm.
Terroryzm! To są ceny tutaj! Piotr, billboarda cebulowym! Ładuj!
Uhuhu, drogie, ale to jest... Ej, no teraz to jest bardzo dobra cena.
Piotr, strzelaj z karabinka!
Tate, ale jak tutaj w ludzi strzelać? Ja się boję.
To są roboty, Piotr! To roboty! Ja ich nie szanuję! Wal śmiało!
Serio roboty.
O kurwa! Rzeczywiście to są roboty!
<laughs>
Szwagier! Ognia!
Szwagier ognia!
Smacznego, szwagier!
Normalnie jakby taki wieczór jakby był, to ja bym się cieszył.
Nowa Ruby Chocolate.
A lubisz srokolatę?
Spróbuj też zbitą
Jestem dalej. Ohoho. Spory ten czołg.
Januszek, poddają się. Zwyciężyliśmy. Uwierz, to dopiero początek. Oni nadchodzą.
Serio? Gdzie? Ej, no rzeczywiście nadchodzą. Roboty.
Hallo, Herr Marszałek Lidl! Potrzebujemy eine Pomoc! Eine Pomoc! Szybko, komm zu hier!
Czy ktoś kiedyś rozumiał niemiecki? Czy ktoś lubiał kiedykolwiek Niemiec? I dobrze.
Los, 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 los! Ich weiter von Arbeitsnummer!
Dobra, teraz ja będę z niemiecku. Ich weida, hoj wajda, menelo wajda, Deutschman is menelo wanda, banda. Uhuhu.
Przybył nasz tygrys! Euer Panzer kommt!
Co to za gród jedzie? Przecież to nie ma szans z polskim czołgiem. Ten hitlerski gród. Ja na niemiecki zawsze mówię hitlerski. Nie wiem czemu.
Polacy!
A kojarzę...
Poddajcie się! Jesteście otoczeni! Dalszy opór jest bezcelowy. Proszę wychodzić z rękoma podniesionymi do góry. Jeśli się nie poddacie, będziecie rozstrzelani.
Co ty tam bredzisz? Nic nas nie zatrzyma! Co wy w ogóle Czterech Pancernych nie oglądaliście?
A wy oglądaliście, widzowie? Jeśli tak, to też napiszcie w komentarzach. A to jednak racji nie miałem. Już po Pioterku i szwagru. Ale czemu wszyscy wyglądają tak samo? Oj, czapeczkę zgubił.
O kurwa! Gdzie ten samolot?
Samolotem lecą. A to Polonez czy co? Polonez.
Co? Nie no, nawet ja to nie uwierzę. Jessica? To ty? Ale jak? Tate.
<laughs> Ale ma głos.
Co, co? Tate.
Oglądał Czterech Pancernych i psa.
Ech, wiedziałem. To byłoby zbyt piękne. C do kibelka.
A no, brzuszek.
Odprowadzisz mnie? Kurwa, no jego solona mać, chodź, Piotr. Pamiętaj, Piotr. Nigdy nie kupuj w Kauflandzie. Tylko bez domka. Prawdziwy polski sklep.
Nie no, przecież Biedronka to chyba jest portugalska, a tak prawdziwy polski sklep to Dino.
Tate, ale bez domka jest portugalska.
Dobra, to więc widzowie, już kończę. O, bez domka. To już kończę, więc nara i do zobaczenia. Jeśli się miło oglądało, to nie zapomnijcie o łapce w górę.
Co? Jak to kurwa nie udało wam się go złapać? Minęło już tyle miesięcy.
Ło.
Heinzel wrzuca drugi sezon, a wy tępe dopiero teraz mi mówicie, że on wam uciekł. Sra, kurwa! Sra! Banda chorych imbecyli. Mieliśmy wszystko! Wszystko, rozumiesz to? To semafor mówił stop i start całemu pokoleniu.
Tego to się nie spodziewałem.
A teraz kurwa co? Gówno! Zająca zastrzelił Bąk. Uszatek dorabia na dealerce. A wy mieliście jakieś hentaje z tobą kręcić. Popierdolło was do reszty? Co z wami kurwa nie tak?
Ale Rex jest wredny.
Mieliśmy wszystko. Wszystko. A teraz macie znaleźć i z***ać tego palanta z chuj zamiast nosa. Czy jest coś w tym p***onym serialu, kto choć przez chwilę zamiast gówna używa mózgu?
Myślę, że znalazłeś w końcu kogoś godnego.
Sąsiad? Sąsiad jego. Więc już koniec, więc widzowie, nara i do zobaczenia.